Są takie partie, które potrafią zawodnikom śnić się po nocach. Im większa stawka, im bardziej rozczarowujący rezultat, tym bardziej taka partia ma szansę zapisać się w takiej negatywnej pamięci. Czasami nawet nie cała partia, tylko jeden ruch albo jakieś głupie posunięcie potrafi tak wryć się w pamięć, że no nie sposób się z tego wyleczyć. I zwłaszcza w momentach, w których mieliśmy duży wybór, w których mogliśmy zagrać inaczej i nie było to ponad nasze możliwości, człowiek, zwłaszcza w noc po partii, bije się z myślami, dlaczego nie tak, dlaczego tak nie zagrałeś. I dzisiaj miałem partię, w której miałem mnóstwo ciekawych możliwości, ale musiałem wybierać oczywiście zawsze tylko jedną. Teraz podzielę się z wami tym, co widziałem, czego nie widziałem, natomiast jedno jest pewne, długo tej partii nie zapomnę. Zobaczmy, co tutaj się działo. Moim przeciwnikiem w tej rundzie numer 8 na jednym plusiku był sam Sevian, który jest Ormianinem pochodzenia, znaczy Amerykaninem ormiańskiego pochodzenia, czyli tak jak Levon Aronian. Znaczy nie wiem, czy Levon jest Amerykaninem w sumie, bo reprezentuje Stany, ale nie wiem, czy posiada amerykańskie obywatelstwo. Sevian chyba na pewno tak. No i jest to zawodnik, z którym już kiedyś przegrałem. Zawodnik, który jest dość specyficzny. Oglądając jego partię można się zdziwić, jak potrafi nieszablonowo, wręcz momentami słabo zagrać, a jednocześnie w komplikacjach odnajduje się jak ryba w wodzie. Gra takie szachy bardzo, bym powiedział, nowoczesne. Jego ranking 2690 pokazuje, że to silny gracz. Też rywalizuje regularnie w silnych turniejach. Ostatnio grał chyba w Sinquefield Cup, gdzie zremisował niemal wszystkie partie, albo nawet wszystkie. Potrafi bardzo dużo i oczywiście no, ciężko było tutaj powiedzieć, że jestem faworytem tego <laughs> pojedynku, bo byłoby to, myślę, bardzo śmieszne, ale ja się czułem bardzo dobrze i miałem ambitne plany. Po E4 zostało zagrane E6, co też było sygnałem, że Sevian chce dzisiaj powalczyć o punkt. Wygrał ze mną, więc się czuł pewnie. W związku z tym zrezygnował z E5, bo tam mogłaby spokojniejsza może pozycja powstać, a tutaj ja przyjąłem zaproszenie do tanga, zagrałem E5 i miałem tutaj kilka idei. Jedna z nich właśnie pojawiła się już w szóstym ruchu, bo na skoczek G7 zagrałem H4. Ten ruch chyba w podobnej pozycji, nie takiej samej, zagrał ze mną w zeszłym roku zawodnik z Bułgarii. Ja byłem zdziwiony taką ideą, natomiast komputery właśnie pokazują, że takie posunięcie też się może okazać niegłupie. Idea tego ruchu jest taka, że po prostu na ruchy typu skoczek F5 gramy G4 i nie ma po ruchu skoczek H4, bo bijemy po prostu. Zauważmy, że jeżeli tutaj zagramy tak, tak, no to w analogicznej pozycji no skoczek idzie kulturalnie na H4 i ta pozycja jest dla czarnych dobra. Także jest to strategiczny ruch, który z jednej strony zabiera przestrzeń czarnym, a z drugiej strony jest profilaktyką przeciwko ruchowi skoczek F5, który oczywiście tutaj się mógłby wydarzyć, no bo po to zagrane zostało skoczek E7. I Sevian tutaj myślał, co mnie niesłychanie ucieszyło, bo miałem tutaj jakieś nieduże analizy i wiedziałem, że pozycja jest bardzo wymagająca. On zagrał CD, które no jest oczywiście kontrowersyjnym ruchem, bo zdejmujemy napięcie, nie wygrywając nic w zamian. Bicie i hetman B6. I tutaj myślałem 14 minut, bo już nie byłem pewien, co robić. Można oczywiście naturalny goniec D3, nie można tutaj pobić z uwagi na stratę hetmana po szachu. Znany motyw, myślę wszystkim widzom. No ale tu następuje goniec D7 i trzeba sobie jakoś z tym radzić. Dlatego zagrałem skoczek C3. Korzystając z tego, że już pole C3 jest wolne, przeciwnik skoczek F5 i ja skoczek A4. No i być może optymalne dla czarnych jest pójście na taką końcówkę, ale wydawało mi się, że to jest przyjemny plusik dla białych. Miałem zresztą wrażenie, że ja kiedyś taką pozycję nawet patrzyłem. Mam tutaj troszeczkę więcej przestrzeni i niegdyś takie pozycje uważane były za spoko dla czarnych, takie mam wrażenie, bo ten pionek niby łatwiej jest do atakowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, w czasach komputerów komputery raczej lubią przestrzeń, choć nie wiem, jaka jest ocena tej pozycji, mi się wydawało, że białe są przyjemniejsze. Nastąpiło natomiast hetman A5, goniec D2 i tu przeciwnik pomyślał parę minut i cofnął się hetmanem, co mnie zdziwiło. To znaczy ja myślałem, że on planował goniec B4, ale może nie zauważył ruchu skoczek C3, który moim zdaniem jest bardzo silny. I teraz rzecz w tym, że na bicie bicie mam A3, nie można pobić, bo tutaj jest podwójne uderzenie i białe wygrywają figurę. No a jak po A3 goniec gdzieś tam sobie odchodzi, to mam skoczek B5 na przykład i na to jest na przykład goniec E3. I na szacha mam B4, bicie, bicie, nawet jakiś taki wariant dziwny policzyłem, który też mi się wydawał dla mnie dość dobry. Więc no tutaj oczywiście nie biję z uwagi na widełki, chociaż pewnie i ta pozycja mogłaby być ciekawa, jeżeli bym, bo tutaj, a przecież tutaj też mogę na szacha grać, więc to nie ma sensu dla czarnych. Tutaj po prostu wygrywam figurę. Także być może z uwagi na ruch skoczek C3, który uniemożliwia bicie na D4, a A3 i tak grozi, Sevian odszedł hetmanem na D8.
No i ja teraz nie byłem pewien, czy muszę tak grać, ale tak zagrałem, czyli goniec C3. Alternatywą było posunięcie A3. I ono było na pewno sensowne, no bo znowu bicie, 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 to mam ruch goniec G5 i wydaje mi się, że to jest dla niego bardzo złe. Na to mam po prostu B4. No a ciężko uwierzyć, że po F6 czarny stoją ok, bo bije, bije, hetman D4, E5, jakieś tutaj posunięcie, nawet goniec B5, może hetman, no chyba goniec B5 powinno być ok. Coś tu się powinno w każdym razie dobrze dla mnie podziać. Jest to niemal pewne. Być może nawet... No okej, nieważne. Ja zagrałem jednak goniec C3, więc A3... Aha, A3 odrzuciłem dlatego, że nie podobało mi się H5 i nie wiedziałem, jak chcę dalej grać. Myślałem, że znowu muszę bronić tego pionka, ale niewykluczone, że mogłem właśnie wymusić H5, zagrać tak, w następnym ruchu zagrać B4, skoczek C5, białe stoją tutaj moim zdaniem przyjemnie. Jest to bardzo fajna wersja tych układów. Natomiast zagrałem goniec C3, bo wydawało mi się to troszkę agresywniejsze. I na ruch H5 bym myślał, tylko że właśnie i tu może był jakiś pewien brak logiki, bo ja chyba i tak planowałem tu zagrać A3 z planem B4, więc może trzeba było zacząć od A3. Natomiast przeciwnik zagrał wieża B8, co mnie zdziwiło. Bardzo jednak jest to ruch interesujący. Przygotowywane jest B5 i to w takiej lepszej wersji, bo A6 no, jest dużo pasywniejsze, ta wieża jednak tutaj mocniej wchodzi do gry. Więc bardzo ciekawy ruch. Ja odpowiedziałem po dłuższym namyśle G4 i tutaj no myślę bez sensu, że aż tyle myślałem, bo i tak no, rozpatrywałem inne ruchy, na przykład wieża C1 rozpatrywałem również A3, ale no i tak G4 było moim top 1 i tylko że dużo czasu spaliłem. On skoczek H6, ja wieża G1, on ruch B5 i ja skoczek C5. To wszystko było w miarę wymuszone. Zauważmy, że jeżeli tutaj czarne grają inaczej, no to nie za bardzo wiadomo, jak mają się rozwijać, więc ta gra jest dość forsowna i tutaj też trzeba zbić. To wszystko wydawało mi się, kiedy grałem G4 w 12 ruchu, to jest 16 ruch, logiczne i goniec E3. I z daleka szedłem na tą pozycję, tylko że zastanawiałem się, czy ja tutaj nie mam jakichś innych ruchów, no bo na przykład w tej pozycji mam ciekawy ruch skoczek A6, który wydawał mi się ciekawy, odrzuciłem go jednak ze względu na, już nie pamiętam nawet co, bicie, bicie i może po prostu bicie, bicie i goniec E7, nie, to nie wiem, może tu coś mi się nie podobało.
W każdym razie było tutaj co najmniej parę odejść, tak samo nawet w tej pozycji tutaj też są idee skoczek C3, no, skoczek C6, no tylko że to odrzuciłem z uwagi na taki wariant, tak, tak, tak i roszada i to mi się straszliwie nie podobało, bo co prawda chwilowo mam wieżę więcej, ale wszystko mi w tej pozycji wisi. Mam co prawda ruch wieża G2 jakiś, to jest prawdą, ale nawet goniec H4, goniec H6, hetman B8. No ja nie byłem pewien tej pozycji, gdzieś tam goniec sobie wraca, goniec szachuje, coś tam nawet, no, dla mnie to było niepotrzebne, nie wiedziałem, po co mam na to iść, zagrałem solidny ruch goniec E3, który wydawał mi się bardzo dobry. I tutaj, no wiadomo, no kluczowe jest to, co się dzieje po hetman H4, natomiast ja na to chciałem po prostu wieża chyba C1 zagrać, albo co ja jeszcze mogłem, wieża C1? I wydawało mi się, że no goniec B6 to w najgorszym razie mam tutaj jakiegoś na przykład szacha, król F8, jakieś hetman F3. Miałem wrażenie, że ta inicjatywa jest bardzo nieprzyjemna, no bo tutaj nawet to nigdy nie działa, bo tutaj goniec jest na końcu wiszący i mam dwa piony mniej, ale no czarne stoją tutaj na krawędzi totalnie przegranej pozycji. Takie miałem wrażenie. Więc nie zdziwiłem się, gdy przeciwnik zagrał goniec D7, ale jednocześnie się strasznie ucieszyłem i być może się ucieszyłem zbyt pochopnie, no bo tutaj był ciekawy moment, chociaż ja specjalnie długo nie myślałem, przyjąłem ofiarę piona. Mogłem zagrać skoczek C6 i zbić gońcem na C5, bo to daje mi jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie skoczek nie ma pola F7. Mogę ustawić gońca na D6 i się po prostu cieszyć. I nawet jak on tutaj zbije, no to jest bardzo ciężka pozycja. Być może po skoczek C6 moja pozycja jest niemal wygrana z praktycznego punktu widzenia, bo tutaj no niesłychanie ciężko robić ruchy. Pewnie trzeba zbić, no ja mogę wieżą na C1, grożę goniec D6. To tutaj naprawdę każdy jeden ruch może być ostatnim ruchem w partii dla czarnych. I nie wiem, dlaczego ja tego nie zagrałem. Naprawdę nie umiem tego powiedzieć, bo no nie ma tu nic innego niż bicie i ta pozycja to jest po prostu pozycja do jednej bramki. To jest pozycja do jednej bramki i to przyjemna. Ja mam tylko pionka mniej, a nawet jak mam tutaj dwa pionki mniej, no to nie ma to większego znaczenia. Wszystkie figury mam w grze, te pionki są słabe. W każdej chwili tutaj jakaś taka taktyka może na przykład wpaść, że bije, bije goniec B5 i zaraz to się jakoś tam rozpadnie. Więc bardzo duże pytanie, dlaczego nie goniec C6. Natomiast goniec D7 ja zbiłem. Przeciwnik FE, oczywiście nie goniec E6, bicie i skoczek F7. No i bardzo słusznie, bo ten skoczek nie grający za cenę zaledwie jednego durnego pionka jest teraz zupełnie przyzwoitą figurą. Tym niemniej ja oceniałem, że ta pozycja i tak jest na krawędzi wygranej. Zagrałem hetman D4, centralizacja.
Pozycja mi się strasznie podobała. Oceniałem, że nawet gdybym tu zagrał F4, oddając piona w taki sposób, to też jest bardzo dobrze i prawdopodobnie też jest bardzo dobrze. Sądzę, że białe tutaj no, stoją przyjemniej. Nie wiadomo, czy to ma sens, to znaczy hetman gdzieś tam wraca, zaczyna być idea G5 groźna, więc trzeba się zastanowić, jak ją parować, czy warto zagrać ruch G5 samemu, ale wtedy pole F5, wtedy może skoczek się przestawia na C6. No i ta pozycja ma zupełnie inny charakter teraz, ale nadal tylko białe tutaj coś mogą zrobić, więc nawet F4, taki prymitywny ruch, obronić pionka i sobie gramy. Hetman D4, kontrowersyjny ruch, aczkolwiek no ciężko nazwać kontrowersyjnym ustawienie damy w centrum. Przeciwnik zagrał wieża C8. Gdyby zagrał tutaj hetman F4, to ja chyba planowałem nawet zbicie pionka stępem. Tak mi się wydawało, że nawet tak mogę zagrać i jeżeli tak, to chciałem gońcem tutaj wyskoczyć, prześladować wieżę, a jak wieża by odeszła, no to w najgorszym razie wracam, cały czas zapobiegam roszadzie, skoczek G5, to nawet mogę zagrać cokolwiek, miałem wrażenie, włącznie z goniec G2 tutaj, bo teraz grozi zdobycie hetmana. Więc pozycja jest no niemal wygrana. Przeciwnik wieża C8, bardzo sprytny ruch. No i tutaj <laughs> zaczynają się naprawdę niewytłumaczalne rzeczy. Bo ja zbiłem pionka głównie z tego powodu, że przeceniłem swoją pozycję. Ja oceniałem, że ja już się jedną nogą właściwie znalazłem w gronie zawodników, którzy mają +2. I to mnie chyba zaczęło tutaj gubić, bo trzeba było na przykład goniec A6. To był jeden z ruchów, które rozpatrywałem. Jeżeli wieża idzie tutaj, no to nawet jak wymienię tego gońca, miałem wrażenie, powinno być w miarę ok. Chociaż jakoś nie czułem, że to jest takie dobre. No ale taki ruch był, na pewno. Być może mogłem tu zrobić jakiś spokojniejszy ruch typu... No właśnie, bo on teraz grozi hetman na C7 ruchem, prawda? Bo to będzie atak i na gońca, i na skoczka, więc wydawało mi się z tego powodu, że goniec B4 jest logiczne, aczkolwiek może nie być takie logiczne właśnie. Natomiast ja nawet tu mogę też zagrać F4, następuje bicie i nawet jak zagram ruch typu król D2, to wydaje mi się, że powinno być w miarę kulturalnie. Aczkolwiek tutaj no, trzeba uważać na to. A, tylko że tutaj ten pionek spada, bo nie ma tego ruchu, gdyż jest bicie. No to nie chcę tego pionka oddać. Chociaż to też pewnie jest niejasna pozycja, no bo tak, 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 tak. Ten pionek na A7 też wisi, więc jak tak, jakieś goniec D3, 2, 3, 2, no ale to dużo materiału oddałem, to nie ma sensu w takie coś iść. No dobra, no nastąpiło goniec B4 niezbyt dobre, przeciwnik ciekawy ruch A5 i teraz Mateusz Bartel robi serię ruchów, których będzie się wstydził do końca swojego szachowego życia, czyli może niedługo, bo Mamy tak naprawdę 1, 2, 3 ruchy. Jeden ruch jest wyraźnie najgorszy i oczywiście go zagrałem. Dwa pozostałe są w miarę kulturalne. Po goniec A3 pozycja jest... Ja przy partii sądziłem, że duża przewaga, może jest niejasna, ale na pewno białe tutaj mają mnóstwo opcji. No następuje hetman H4. Teraz możemy na przykład wyskoczyć gońcem na A6, sprawdzić, gdzie ten goniec pójdzie. Jak skoczek pójdzie tutaj, można nawet, no król E2 to jakiś szach tutaj wchodzi, więc mogę zagrać może jakiś inny ruch. Już nawet nie pamiętam, jaki ruch mi tutaj do głowy przychodził. No ale nie muszę nawet goniec A6 grać. No, prawdopodobnie tutaj tych trudności trochę będzie, dlatego tak nie zagrałem. Może wieża G3 mogę zagrać, zobaczyć, co się wydarzy. Natomiast być może prostsze było goniec D2, które z jakiegoś powodu umknęło mi. Hetman bije i goniec D3. I kulturalnie rozwinąłem figury. Jeżeli przeciwnik gra skoczek G5, ja gram król E2, grożę ruchem wieża H1 na roszadę. No być może to nie przegrywa dla niego, aczkolwiek chociaż to może być niebezpieczne. Bo to jest pięknym matem, prawda? A jak tutaj, to skoczek wskakuje, a jak tutaj... Aha! A jak tutaj, to wieża F8, bo pole H7 jest bronione, no to jest bicie. Więc no właśnie, może tutaj są takie rzeczy, może nie mam tego ruchu, a przy partii myślałem, że mam. Może to dla niego jest dobre. No tak, to by wiele tłumaczyło, bo ja sądziłem, że ta pozycja to jest fenomenalna dla mnie, a może nie jest. No ale oczywiście tutaj w najgorszym razie mogę pewnie jakiś wariant skromnościowy wybrać i próbować tej partii nie przegrać. Może jakiś hetman nawet tutaj mogę zagrać. Wisi skoczek. Na to jest jakieś tak. No ale to już zaczyna być wszystko dziwne. Tym niemniej pozycja nadal jest ok. Goniec C3, hetman H4, pozycja nadal jest ok. I tutaj oczywiście przeszło mi przez myśl, żeby zagrać G5 i zrobić remis. No bo mogę. Przeciwnik albo bije na D4, no ale wtedy no to czarne muszą tutaj się jeszcze postarać, żeby ten remis zrobić. Albo bije skoczek G5, hetman H4, tak, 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 wieża G7. No i remis prawdopodobnie jest kwestią paru posunięć, no bo chociaż to też strzelam, że to jeszcze czarne muszą się bronić. No może niedługo, a może jakieś A4 trzeba zagrać, tak, skoczek F5. No ale to nawet tutaj jeszcze zagram tak, coś tam tak. To wcale nie musi być takie proste. Nastąpiło jednak posunięcie po prostu fatalne. Długa roszada i to jest po prostu, to już było zapoczątkowane ruchem goniec C3. Jak można dobrowolnie postawić króla pod wieżą?
To jest po prostu absurd, to jest po prostu coś, co żal ściska pewną część ciała i jej nie puszcza. Jest to skandaliczne posunięcie i wystarczy sobie po prostu palnąć w głowę, bo tutaj naprawdę no nie jestem w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak to zagrałem. To jest chyba najgorszy ruch, który tutaj można zagrać. Następuje skoczek na pole G5 i tutaj prawdopodobnie można było jeszcze coś zrobić, jakoś powalczyć. Ale tu już pozycja zaczyna się robić niefajna. No grozi skoczek na pole F3. Jak zagram goniec E2, no to skoczek na E4 wskakuje. Więc zaczyna się robić gorąco. Ja zagrałem goniec G2 i z daleka nie doceniłem tego, że po roszadzie, jak ja gram F4, to jest wieża C4. I na hetmana 7 wiszą dwie figury, ale przeciwnik gra goniec A4 i atakuje mi wieżę. I tutaj pozycja się rozpada. Tu jest koniec. Ja myślałem teraz, bardzo kurczę, rychło w czas, 20 minut, no i nic nie znalazłem. Rzecz w tym, że tutaj nawet nie tyle grozi bicie, co dama G3. To jest zabójcza groźba. I potem dama naciska na C3 i wieża będzie biła. I nie ma tutaj jak się przed tym bronić. Myślałem, że goniec D5 mogę zagrać i po biciu hetman A5, bardzo ciekawe, jeżeli tak, to się nieoczekiwanie w ogóle bronię, bo wiszą dwie figury. Tak mi się wydawało. Ale tutaj z kolei ten goniec też oddziałuje na moją pozycję, bo następuje kapitalny <laughs> hetman F2. Grozi mat w jednym, wisi tutaj, nie ma tego, bo wisi wieża. No i po prostu ten hetman z gońcem, no w ogóle rozwalają moją obronę z każdej możliwej strony i wszystko się tutaj traci. Jest po prostu rozjazd. No i nie ma. Tutaj się pozycja rozwala, ale zobaczcie, co się stało. Nagle wszystkie jego figury są w grze. Wszystkie atakują, a moje figury stoją beznadziejnie. A kilka ruchów temu stała taka pozycja, gdzie żadna jego, to był 20 ruch, to był 20 ruch, moi drodzy, a to jest 27, to jest 26 dokładniej. Czyli w 6 ruchów przegrałem taką pozycję. Przegrałem taką pozycję, w której białe są jedyną stroną, która naciska. To jest po prostu nie do zrozumienia, jak można w taki sposób, i to jeszcze mając w tym momencie 45 minut do 30 niecałych minut. To jest naprawdę bardzo przykra dla mnie rzecz, że tutaj w ten sposób to rozegrałem. No i w partii jeszcze zagrałem jakieś rozpaczliwe FG, ale przeciwnik nawet nie zbił tutaj, bo jeszcze to miałbym jakieś tam cień szans na ustanie, chociaż to też jest pewnie zła pozycja.
Natomiast on policzył hetman G5, tak. I jeszcze wtrącony szach i tutaj na bicie się poddałem, bo na bicie następuje hetman C2 i za chwilę wieża C3 i pozycja się kompletnie rozpada. Także w ten właśnie przykry sposób partię przegrałem. No nie jest dobrze, moi drodzy. Smutne to jest zakończenie tego pojedynku, bo no, pozycja była świetna, pozycja była naprawdę obiecująca i w moim stylu ja bardzo lubię takie pozycje i to jest podwójnie bolesne, że nie dość, że przegrałem białymi przeciwko francuskiej, której mam dobre wyniki, to jeszcze dostając świetną pozycję, moim zdaniem do jednej bramki i zamiast przeciwnika przydusić, to przegrałem w sposób bardzo szybki. No i to jest rozczarowujące, ale takie jest życie szachisty. Jeszcze 3 rundy, mam nadzieję, że zagram je trochę lepiej niż dzisiaj w drugiej części tego pojedynku. Wielkie dzięki jak zwykle, zapraszam do komentowania, a także wszystkich, którym się podobają te materiały, zachęcam do zostania patronami. Trzymajcie się, cześć!